A, ała! Nie byłbym sobą, gdybym nie zrobił czegoś głupiego. Ostatnio też tak było. O, jest, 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 leci nisko. Także nie polecam. Poszła mi krew przez niego właśnie. Odejdź, odejdź, chopie, odejdź od mojej tej skóry. Coraz gorzej, jest naprawdę coraz gorzej. Auć! Moi drodzy, jako że dzisiaj mamy przepiękną, słoneczną pogodę na zewnątrz i jest czwartek wolny od pracy, to pomyślałem, że możemy sobie zrobić wycieczkę. Wycieczkę samochodową w okolice Wrocławia do ostoi jednego z największych, a w zasadzie największego polskiego chrząszcza, czyli oczywiście, spoiler, jelonka rogacza. W zeszłym roku byłem w dokładnie tym samym miejscu i właśnie w tym roku chciałbym również tam pojechać, żeby zobaczyć, jak te jelonki się miewają. Jest godzina za dziesięć czwarta, także myślę, że idealna pora na poszukiwanie robaków, robactwa, robali. Tak. Ostatni łyk kawusi. Wsiadamy do fury i spadamy. Tup, tup, tup. Swoją drogą, ja nigdy na tym stanowisku modliszki nie spotkałem, ale skądinąd wiem, że tam są. I w sumie fajnie by było w tym roku dokładnie w tym miejscu tych modliszek poszukać. Kurczę, ale tu jest ciemno, nic nie widzicie. Jest bryka. Dobra, moi drodzy, wygląda na to, że dojechaliśmy i jadę po dziurach teraz. To wygląda mniej więcej tak, tu jest parking. I na szczęście, Jezus Maria. I na szczęście, żeby znaleźć jelonka, nie trzeba daleko iść. To znaczy one występują nawet tutaj w okolicy tego parkingu. Jest dużo takich fajnych, dużych dębów. I na takich dębach bez problemu jelonka powinniśmy móc znaleźć. O, widzę, widzę, widzę. Ej, bez kitu leci tam, czajcie to. To, co leci, to jest właśnie jelonek. Dorosły samiec z tego, co widzę. <laughs> Daleko szukać nie musiałem, a jestem tu dosłownie od trzech minut. Ej, może wyląduje. O, wylądował, ale tam wysoko. Bez szans. <laughs> Ale jazda. Naprawdę nie musiałem długo szukać. To jest świetne. Ostatnio też tak było. O, jest, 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 leci nisko. Ale to chyba nie jelonek, to jest... A jelonek, oczywiście, że jelonek. Tylko że poleciał sobie. No wiadomo, że jelonek. Kurde, już dwa w ogóle latają tu sobie na chillku. Wracając do hitu. Hitem było, że pod zeszłym odcinkiem z jelonkami niektóre osoby zarzucały mi, że ja tu gdzieś mam w ogóle skitranego w plecaku czy, czy, czy w kieszeni jelonka i podrzuciłem na drzewo i o, nagle znalazłem jelonka. Co jest totalną bzdurą, bo one tu normalnie latają, no sami widzieliście. Więc to było dość zabawne. Ja myślę, że sobie przejdę najpierw tam, a tam znajduje się taki pewniak, to znaczy taki ogromny dąb, na którym tych jelonków była masa poprzednio i teraz podejrzewam, że też będzie ich sporo. Tutaj widzimy takie mocno spróchniałe drewno, w którym jest możliwość spotkania całkiem przyjemnych owadów, ale jak widzę, nic tu nie ma.
O, tam widzę kolejnego w locie, nie wiem, czy wy go widzicie, ale nie no, jest, jest. Yy... Nie mam pojęcia, czy wy go w ogóle zobaczycie. Co do tego, że to jest dorosły samiec, bo przed chwilą powiedziałem, że to jest dorosły samiec. No u chrząszczy nie może być niedorosły samiec. Jest albo jajko, larwa, poczwarka, albo dorosły osobnik, czyli imago. No i właśnie te, co latają, to są imagines, bo taka jest forma mnoga. Może jakiś by tutaj szedł niżej po, po jakimś drzewie, żebyśmy mogli sobie go z bliska obejrzeć. Ale jakoś nie widzę. Widzicie jakiegoś? Bo ja nie. No nic, poza trzema latającymi, w sumie dwoma latającymi okazami nie znalazłem nic, więc idę do tego oto dużego dębu, który jest właśnie takim coś ala pewniaczkiem, jeśli chodzi o jelonki, a przynajmniej mam taką szczerą nadzieję. Ogólnie jak się szuka jelonków, to też warto czasem spojrzeć na dół, to znaczy tutaj pod takimi dużymi dębami często leżą szczątki lub przewrócone osobniki. Okej, co prawda podszedłem do innego dębu, ale to jest właśnie idealne pokazanie tego, co wam przed chwilą mówiłem, że dobrze jest patrzeć w dół, bo tak, znalazłem przede wszystkim pokrywę skrzydłową. To jest ten taki pancerzyk chrząszcza i to jest najpewniej samica jelonka rogacza. Znaczy jelonek na pewno, czy samica to się domyślam, a domyślam się dlatego, że tu jest głowa. Sama głowa jelonka rogacza, samicy. I tutaj gdzieś jeszcze jest też noga, tu jest noga, natomiast gdzieś tu było, o jest. To jest druga samica. Normalnie yy, zwłoki, a w zasadzie połowa zwłok, czyli mamy główkę, mamy przedplecze i mamy przed nią parę odnóży. Ta samica jelonka rogacza, no niestety. I to jest właśnie to, o czym kurde mówię, że strasznie dużo zwłok można znaleźć tych jelonków. Tu jeszcze, o ile mnie pamięć nie myli, jest. No właśnie, zobaczcie, kolejna samica. I w takim samym stanie. Nie ma odwłoka, nie ma nic. Został tylko suchy pancerzyk chitynowy. Ech, trzeba poszukać żywego, bo wiecie, martwy to tak żadna zabawa. I po raz kolejny mamy dokładnie ten sam kawałek drzewa powalonego. I on ma tyle otworów. Zobaczcie, jak to drzewo jest powyżerane. Przez koziorogi najpewniej. No bo on, tylko one robią takie wielkie, wielkie chodniki. O, ja to też jestem spostrzegawczy. Tu jest moje auto, a tutaj przy tym dębie z kolei mamy e, odwłok. Z tego co widzę, tak jest. To jest odwłok jelonka. Ja no. Normalnie gorzej niż zwierzęta. Wywieźć świeci, wywalić do lasu. Czajcie to? Ludzie to są jednak świnie, powiem wam. Chyba mamy przełom. Przełom jest taki, że teraz znalazłem zwłoki samca. To jest głowa i przedplecze. I mamy jedną żuwaczkę, czy też jednego żuwaczka. Jest też pokrywa skrzydłowa. No i tyle na razie. Tak to mniej więcej wygląda.
Mam coś, mam coś, mam coś, mam coś. Dwa koziorogi się leją. Patrzcie, ta taka plamka wystająca to są dwa koziorogi. I one się normalnie tłuką. Tylko nie wiem, czy to jest samiec i samica, czy dwa samce. Widzę na pewno jednego samca. Ale jazda, może któryś spadnie. To wam pokażę, jak wygląda kozioróg dębosz. To jest jedna z największych polskich kózek. To takie tańczące czułki, to są właśnie one. O, jeden chce odlecieć, ale... Ale się łupią. Widzicie je? W centrum kadru. Są dwa, ale to już jest, nie wiem, czy to nie jest ta parka, bo tam był, o, jest samiec po prawej stronie. Tutaj idzie, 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 a to jest parka. Okej, no to wszystko jasne chyba. Jeden samiec wygrał, a drugi musi się pogodzić z porażką i sobie pójść w cholerę. Smutne. No niestety poszły jeszcze wyżej niż były wcześniej, także ni cholery ich nie dosięgnę, nie ma szans w ogóle. O, ale znalazłem jeszcze jednego kozioroga. Siedzi tutaj, teraz w centrum kadru, widzicie? Taka jaśniejsza plamka. To jest właśnie kozioróg. Dobra, moi drodzy, jest, słuchajcie, jest kozioróg dębosz. I słyszycie to? To jest dźwięk taki obronny, który wydają kuski. I ten już zdążył mnie upieprzyć oczywiście do krwi. A, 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 ała. O, skubany jak się wgryzł. Au, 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 au. Ale to ma siły. Au, puszczaj. Znalazłem robala wielkiego. <laughs> Przepiękny jest. I gryzie. O, poszła mi krew przez niego właśnie. Także skubaniec ma trochę pary w żuwaczkach. Bo one gryzą i to gryzą tak, że ja pierdzielę, boli. Natomiast ja go złapałem w sumie przypadkiem i oczywiście zaraz go wypuszczę, bo kozioróg dębosz jest, jak wiemy, chroniony w Polsce prawem. Także ja też nie chcę go tu po prostu trzymać. E, główny cel tego mojego trzymania jest pokazanie, jaki on jest wielki. Zobaczcie, jaki to jest wielki owad. To jest ogromna kuska. Ma bardzo długie czułki, co wskazuje na to, że jest to samczyk. Bardzo piękny samczyk. I ogromnym fartem on po prostu szedł w dół do tamtego sęka i tam go dorwałem. Także świetnie, że udało się dorwać go. No zobaczcie, jaki to jest majestatyczny po prostu chrząst. I on jest, wiecie, no gigantyczny, naprawdę. W sensie jak na polskie kuski, nie? No kuski potrafią być większe, co wiecie z moich filmów, natomiast... No i ten dźwięk, który wydają. To jest kolejna sprawa. Ale mówię wam, on mnie tak uchrzanił w palca, że teraz, teraz boli. O, także nie polecam. Ło. Kurczę, bardzo nie chciałem, żeby on jeszcze odleciał, bo jeszcze chcę mu makro strzelić, ale na szczęście wylądował w trawie. Więc go weźmiemy po prostu. O!
Postawimy tu gdzieś i zrobimy mu makro, bo jest przepiękny. No to tak, z takich podstawowych informacji, to jak już wiecie, kozioróg dębosz jest chroniony i on jest dość rzadki w skali kraju. Natomiast co ciekawe, on czasami występuje w takich ilościach, że potrafi doprowadzić do obumarcia drzew, co widzieliście przed chwilą. Te takie korytarze zrobione w drzewach, to jest właśnie jego sprawka. No i tak, tutaj mamy oczywiście dymorfizm płciowy, czyli samiec się różni troszkę od samicy, głównie długością czułków i troszkę pokrojem ciała. Samiec jest jakby szczuplejszy i taki smuklejszy. Kozioróg dębosz jest zdecydowanie jednym z największych polskich chrząszczy, a na pewno największym pod względem rozpiętości czułków. Jest troszkę mniejszy od jelonka rogacza, no i jedynym chrząszczem, w zasadzie jego kuzynem, który mógłby go przegonić pod względem długości ciała, jest tak zwany borodziej próchnik, czyli Ergates faber. To jest chrząszcz, który rozwija się już nie w dębach, a w sosnach. I wiem, że występuje we Wrocławiu, bo kilka osób mi wysyłało, że spotkało go normalnie w centrum Wrocławia. Koziorogi w sumie też mamy we Wrocławiu. Nie no, jest piękny, jest po prostu majestatyczny. A tak by mniej więcej wyglądała moja gra aktorska, gdybym tego chrząszcza miał schowanego w plecaku, wyjął go i że o, nagle znalazłem chrząszcza. Ojej, patrzcie jaki chrząszcz. Przez przypadek go znalazłem. Tada! Nie byłbym sobą, gdybym nie zrobił czegoś głupiego. <laughs> Skubany jest duży i tak śmiesznie smyra. Ej, no bez wała, ja teraz wam nie ściemniam. Tutaj siedzi kozioróg, a w krzorach wylądował jelonek. Czekajcie, ja go normalnie stąd wydobędę jeszcze. Widzicie go? No tam idzie. Ach, szlak. <laughs> Ja chrzanie, co tu się podziało? Matko, uwielbiam to miejsce, powiem wam, to jest <laughs> coś niesamowitego. No, to moi drodzy, mamy to w końcu. To jest właśnie jelonek rogacz, czyli lucanus cervus, przepiękny chrząszcz, ogromny, największy w Polsce. To jest dorosły, tak jak <laughs> powiedziałem w sumie, no, dorosły, nie dorosły, to jest samiec, tak? I tutaj dopiero jest dymorfizm płciowy. Samce mają te takie wielkie, tak zwane poroże, czyli oczywiście są to żuwaczki, no i jelonek też jest chroniony, tak samo jak kozioróg. No dobrze, moi drodzy, to oto rezultat dzisiejszego poszukiwania. Oto przed wami dwa z trzech największych chrząszczy w Polsce. Mamy oczywiście jelonka rogacza, przepiękny, spory samiec, nie ma jednej lewej stopy z tego co widzę, no i ogromny samiec kozioroga dębosza, czyli Cerambyx cerdo. Tak, takie owady normalnie w Polsce występują, takie owady można spotkać rzadko, bo rzadko, ale jak się wie gdzie szukać, to wcale to nie nastręcza problemów. No ja jestem tutaj niecałą godzinkę i już naprawdę jestem tak usatysfakcjonowany. Oczywiście jestem też cały pogryziony przez komary, ale to nic, bo to po prostu ten widok wynagradza absolutnie wszystko. Chrząszcze są wielkie, są piękne, są chronione polskim prawem. No i tyle. Aha, jeszcze przetestowałem, jak gryzie jelonek.
I będę miał kolejne dwie dziury w palcach, więc tak, gryzie mocno, bardzo mocno, nie polecam. Kozioróg też gryzie mocno, on ma bardzo silne, krótkie i ostre żuwaczki. Musiałem sobie zrobić selfie z koziorogiem, ja go na chwilę odstawię, idę se z ziomeczku na tego dęba. Jelonek to w ogóle poszedł sobie tam w cholerę i tam jest. Natomiast ja w czasie, jak cykałem fotki, to zauważyłem, że coś leci i coś strąciłem. A to, co strąciłem, to jest, nie uwierzycie, kolejny polski jelonkowaty. To, to maleństwo, to jest nic innego jak ciołek matowy, czyli Dorcus parallelopipedus, bardzo często mylony z samicą jelonka. To jest yy, niechroniony, dużo mniejszy przedstawiciel polskich jelonkowatych, których łącznie mamy gatunków chyba siedem. No więc mamy tutaj już w tym miejscu dwa. <laughs> Niesamowite po prostu. I to jest samczyk. Samica ma troszkę mniejsze żuwaczki. No dobrze, moi drodzy, znaleźliśmy wszystko, co mieliśmy znaleźć, czyli był kozioróg, był jelonek, nawet był ciołek matowy. I ja się tu jeszcze trochę pokręcę, może uda się znaleźć drugiego jelonka dla porównania. Fajnie by było znaleźć takiego naprawdę nabitego samca, bo one potrafią być duże, bardzo duże. Aha, jeszcze jedno chciałem zobaczyć, czekajcie, tutaj, bo przed chwilą tutaj wracała z rodzinka, tam ogólnie są takie jakby miejsca do organizowania urodzin dla dzieci. Przed chwilą tu wracała rodzinka i taki mały chłopiec mówił, że znalazł tu węża. I jakaś pani mówiła, że to była żmija, ale o, jest. Te żmija pełną gębą, nie? Nie no, oczywiście jest to mały, rozjechany najprawdopodobniej zaskroniec. Szkoda gada. Zaskrońce są przepięknymi wężami, trochę śmierdzącymi, ale to już inna sprawa. Jak chcecie się dowiedzieć czegoś więcej, to wpadajcie na kanał Księga Dżungli, bo tam Adi opowiada o polskich wężach i wychodzi mu to naprawdę, naprawdę dobrze. Także może ja kiedyś też opowiem coś o polskich wężach, <laughs> podkradnę mu content. Uuu, jelonka nie znalazłem, ale mam jaszczurę. No, pokaż nam się z bliska. No patrzcie, jaka cudna jaszczurka zwinka. Samica, bo samce są zielone. Znaczy szatę godową mają zieloną. A to jest grubiutka samica. Z tego co widzę, to chyba miała odrzucany ogon. Tak mi się wydaje. Dobra, teraz jestem trochę w szoku. Wiedzieliście, że jaszczurki potrafią spierdzielać na drzewo jak koty normalnie? Ja nie miałem o tym pojęcia. Normalnie spierdzieliła na drzewo. Ale faza, fajnie. Tak, tak, ja wiem co powiecie. Jaszczurek, jak i innych gadów nie powinno się łapać w ręce. Są to zwierzątka chronione i powinniśmy im dać spokój. Ja chciałem po prostu wam pokazać, jaka ta jaszczurka jest cudowna. I ona jest taka grubiutka, w sensie wydaje mi się, że ona może być w ciąży. Co ty na to powiesz nam, koleżanko? No jest przepiękna, dobra. To uciekaj. W ogóle spotkałem tam przemiłych państwo, którzy organizują warsztaty takie leśnicze dla dzieci. No i właśnie pogadaliśmy sobie o jelonku i w tym momencie, jako że jest godzina chyba już przed dziewiętnastą, zbieram się do ostatniego punktu, który został mi tutaj polecony, dostałem cynk, że tam jest bardzo dużo jelonków, bardzo dużo koziorogów. To jest jakiś kilometr stąd, także szybko przejdę sobie lasem. O, co my tutaj mamy? Stali mieszkańcy ekosystemu. Paśnik, kruszczyca złotawka. Kruszczycę też dzisiaj widziałem, jak latała. Jelonek i oczywiście rohatyniec, ale nie widzę kozioroga. Według wskazówek to tutaj jest krzyżówka i muszę iść w lewo.
Ło, patrzcie jak zasuwa. Też jest w ciąży. Ale grubiutka. Jaka grubaśna. Jak się stawia. Póki co jelonka żadnego, ale słuchajcie, znalazłem tak zwanego latającego kleszcza. To jest to. To główienko jest tak irytujące i to oczywiście nie jest kleszcz, ja o tym zrobię osobny odcinek, ale żebyście wiedzieli, to nie jest kleszcz, tylko muchówka, czyli jakby no mucha, tak w cudzysłowie. Ale znalazłem drzewo, wow! Jeden jelonek, a tutaj, <laughs> proszę bardzo, kto to idzie? mister Jelonek, a tu jest jeszcze trzeci, ale rozwalony. O, proszę bardzo, tutaj jest noga, jedna, druga i maleńki pasikonik. W każdym razie mamy kolejnego jelonka. Ten samczyk też jakiś taki nieduży. Oj, chyba się zdenerwował. Nie denerwuj się, mordo. No prześliczny jest, powiem wam, naprawdę. Oj, nie, nie wywracaj się, no. Ale ten też nie jest taki jakiś bardzo duży. Mogą być znacznie większe. Coś mnie gryzie, chyba jakaś mruwa. Fajnie, że znalazłem drzewo, na którym one siedzą. Tutaj jest następny, ale mniejszy, dużo mniejszy. Czekajcie, odłożę go. Patrzcie na to. Jo, ale ten to jest maleńki. <laughs> A tu spadł trzeci. Nie wiem, to chyba to nawet było słychać. <laughs> No, także jelonków rogaczy mamy tutaj pod dostatkiem. Jeden, drugi, trzeci. Do wyboru, do koloru. Proszę bardzo. Jeden, drugi i trzeci. Ja, ale jestem zajarany tym, mówię wam, masakra. No przepiękne są, przepiękne po prostu te chrząszcze są zachwycające. Jednym słowem, zachwycające. Au! Jeden mnie chwycił za palca. Au, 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 au. Au, to boli, puszczaj. O, skubany, ile ma siły. Auć, dobra, puszczaj, puszczaj. Dobra, czekajcie, muszę... Cholera. Ej, nie wiem, co teraz zrobić, bo jeden mnie tak chwycił, ja go nie, nie, nie zdejmę go, on musi się, nie wiem, czegoś, czegoś... Odejdź, odejdź, chopie, odejdź od mojej tej skóry. Coraz gorzej, jest naprawdę coraz gorzej. Auć! O, ho, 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 ho. Orąbany, ale ma siły. E, odkładamy je i kończymy zabawę. Ten widok jest wart chyba każdych pieniędzy. Czajcie, jakie piękne. Słuchajcie, coś siedzi na tym dębie. Nie wiem, czy to jest samica jelonka. Chyba tak. E... No oczywiście, że tak. Prima sort, pierwsza samica. Dobra, to zostawiamy ją. Fajnie, tak normalnie. Turbo na widoku.
Czajcie to? Ona sobie siedzi normalnie tutaj. Tu jest ścieżka, tu jelonek. No i na sam koniec, żeby dopełnić szczęścia, proszę bardzo, tak wygląda samica kozioroga dębosza. Znalazłem ją dokładnie w tym samym miejscu, gdzie na początku widziałem te dwa tłukące się samce. To jest to samo drzewo. W każdym razie piękna samica i tutaj widać, że ona ma dużo krótsze czułki niż samiec, nie? No ale nadal to jest kawał chrząszcza. Teraz już serio to kończymy, bo jestem pogryziony, pokąsany do szpiku. Podsumowanie dzisiejszego filmu. Jestem przeszczęśliwy. Jelonek, rogacz, chrząszcz rzadki, bardzo rzadki w skali całego kraju, jak najbardziej. Natomiast z tego względu, że tu jest jego ostoja, chyba największa na Dolnym Śląsku, to tutaj ma się całkiem nieźle i można znaleźć tego jelonka naprawdę dużo. Dajcie znać, jak się wam podobały jelonki i inne stworzonka, które zobaczyliście w dzisiejszym odcinku, koziorogi, ciołki i tak dalej. I widzimy się w następnych filmach. Hej! Ole sobie rozbryzgałem elegancko komara na nodze i na ręce.